Otwieram trzecią sesję Rady Gminy w Raciążku bieżącej kadencji. Stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 14, jeden kandydat na radnego do ślubowania jeszcze. Czyli sesja Rady Gminy jest władna podejmowania wszelkich uchwał. Przed przystąpieniem do porządku obrad chciałbym prosić pana Świtalskiego Krzysztofa o złożenie ślubowania.
A to przepraszam chwileczkę, może najpierw ja mu wręczę zaświadczenie.
A tak, proszę bardzo, pani przewodnicząca. Myślałem, że pani już wręczyła.
Nie no, oficjalnie na sesji, jak wszyscy to wszyscy.
Proszę bardzo.
Stosownie do artykułu 128 ustawy z dnia 16 listopada 1998 roku Ordynacji Wyborczej do Rady Gmin, Rady Powiatów i Sejmików Wojewódzkich, Dziennik Ustaw z dnia 20 2003 roku nr 159, pozycja 1547 z późniejszymi zmianami. Gminna Komisja Wyborcza w Raciążku stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia 21 listopada, pan Świtalski Krzysztof wybrany został radnym gminy Raciążek. Pozwolicie Państwo, że wręczę to zaświadczenie panu Krzysztofowi.
Zgodnie z artykułem 23a Ordynacji Wyborczej ustawy o samorządzie gminnym radny przed pełnieniem mandatu musi złożyć ślubowanie. Ja pozwolę sobie odczytać rodzaj ślubowania. Pan Świtalski wypowie sakramentalne słowo ślubuję, ewentualnie z dopiskiem tak mi dopomóż Bóg. Proszę o wstanie pana Świtalskiego. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i mieszkańców. Dziękuję. Przystępujemy do następnego punktu, przyjęcie porządku obrad. Załączony porządek obrad ulegnie nam zmianie, bo w międzyczasie odbyły się też komisje. Powstało jeszcze wiele innych tu pomysłów, żeby jak to za jednym razem to wszystko załatwić. Punkt 10. Informacja o stanach finansowym gminy. Następnym punktem proponuję informację dotyczącej budowy sieci kanalizacyjnej w Raciążku. Jest to, proszę Państwa, o tyle ważne, że chcę ten punkt poruszyć przed zmianami do budżetu z uwagi na propozycję pani skarbnik odnośnie uchwały dotyczącej wydatków niewygasających w tym temacie.
Następny punkt, który dotyczą zmiany. Proponuję wprowadzić punkt wyboru przedstawiciela do Związku Gmin Ziemi Kujawskiej i ten punkt proponujemy też po tym następnym punkcie. Czyli po kanalizacji będzie punkt jako 12. Wiadomo, że zmieni się kolejność automatycznie. Czy są jeszcze jakieś inne wnioski dotyczące tego porządku obrad? Jeśli nie widzę, przystępujemy do głosowania porządku obrad. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem porządku w zmienionej formie? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie. Porządek obrad został przyjęty w zmienionej formie. Punkt piąty naszego porządku. Informacja wójta z międzysesyjnej działalności. A, przepraszam, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół, jak Państwo wiecie, wymaga przyjęcia na sesji. Był do wglądu. Kto z Państwa ma jakieś uwagi do treści protokołu, proszę o zabranie głosu. Pan Kania, proszę.
Odnośnie punktu, który dotyczy ślubowania pani wójt. Nie do końca precyzyjnie jest zawarta ostatnia sekwencja tego protokołu. Może pozwolę zacytować moją wypowiedź i dalej odpowiedź pana przewodniczącego. Radny Kania Jan, to nie jest pora ani miejsce do tego typu oświadczeń. Jest punkt dotyczący wolnych wniosków. Pan przewodniczący odpowiada. Przypomniał, że to on udziela głosu. Sprawa dotyczyła wyborów, więc w tym punkcie pozwolił sobie zabrać głos. Przepraszam, ale pan przewodniczący udzielił mi głosu. Zgłosiłem się do dyskusji, pan przewodniczący udzielił mi głosu. Ja tutaj czuję się no nie do końca usatysfakcjonowany, bo to wygląda z tego zapisu, że jednak zabrałem głos bez zgody pana przewodniczącego. Dziękuję.
Jeśli to, panie radny, tylko w tej kwestii jest ten problem, to potwierdzam, że udzieliłem panu głosu do zabrania w tym temacie swojego zdania. W takim razie to jeszcze ma jakiś... Jeśli chodzi o po prostu poprawkę do protokołu. Proszę bardzo.
Jeszcze jedna taka uwaga techniczna, że w następnym punkcie 4 protokołu, że powstał klub radnych Przyjaźń dla gminy Raciążek. Przyjaźni. N-I. Nie przyjaźni, tylko przyjaźni.
Dobrze. Też ten błąd lingwistyczny poprawimy, dobrze.
Błąd literowy.
Kto jeszcze z pań, panów radnych ma jakieś uwagi do protokołu?
Nie widzę. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z tymi poprawkami, które tutaj zgłosił Pan Radny Kania? Proszę o podniesienie ręki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Dziękuję. Radni przyjęli protokół jednogłośnie. Teraz wracamy do następnego punktu, który niefortunnie wcześniej wypowiedziałem. Informacja wójta z inwestycyjnej działalności. Proszę o wystąpienie wójta gminy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. W okresie międzysesyjnym od 15 listopada do 29 grudnia 2010 roku miały miejsce następujące okoliczności. W zakresie wodociągów i kanalizacji. Wodociąg w ulicy Winnicznej jest w trakcie budowy. Budowa jest nieukończona. Po nieudanym przetargu postanowiono wybudować wodociąg systemem gospodarczym. Gmina zakupiła materiał, a wykonawstwo zlecono wykonawcy kanalizacji. Termin wykonania był właśnie do dnia dzisiejszego, ale warunki atmosferyczne są takie, jakie są i termin ten się wydłużył. Biuro Usług Projektowych i Nadzoru Budowlanego z Brodnicy, to jest firma, która wygrała przetarg, przedłożyła gminie dokumentację projektową na wymianę rur azbestowych w Raciążku oraz na budowę sieci wodociągowej w Podolu dla około 20 działek. Koszt opracowania dokumentacji 35 258 zł. 25 listopada bieżącego roku została podpisana umowa z Urzędem Marszałkowskim na refundację zadania pod nazwą Budowa kanalizacji sanitarnej w Raciążku. Umowa ta przewiduje zwrot środków za wykonane zadanie w wysokości 1 300 000 zł, lecz nie więcej niż 75% kosztów kwalifikowalnych zadania. Wstępnie szacujemy, że będzie to kwota około 1 200 000 złotych, która wpłynie na konto gminy w przyszłym roku po całkowitym zakończeniu i rozliczeniu zadania. W zakresie dróg. 17 grudnia bieżącego roku została podpisana umowa z Urzędem Marszałkowskim w Toruniu na refundację kosztów budowy drogi w Niestuszewie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Budowa tej inwestycji jest zakończona. W pierwszym kwartale 2011 roku złożymy wniosek o płatność, a zgodnie z tą umową spodziewamy się zwrotu 50% wartości tej inwestycji łącznie z wydatkami, które gmina poniosła we wcześniejszych latach, na przykład koszty opracowania dokumentacji w 2009 roku.
W terminie zgodnym z umową, czyli do 15 listopada bieżącego roku, firma Melbud z Marcinkowa, wybrana w trybie z wolnej ręki, dokonała remontu zjazdu od ulicy Szkolnej w Raciążku do Podzamcza na odcinku 350 metrów bieżących. Wartość zadania to 61 488 zł. 24 listopada bieżącego roku podpisałam porozumienie z Generalną Dyrekcją Dróg i Autostrad w Bydgoszczy dotyczące budowy drogi dojazdowej w Dąbrówce w związku z budową autostrady. Na mocy tego porozumienia Generalna Dyrekcja dokona budowy tej drogi, a następnie przekaże ją na własność gminie Raciążek, jak również poniesie koszty odszkodowań ustalonych za grunty przejęte na rzecz gminy. W zakresie oświetlenia drogowego 16 listopada bieżącego roku odbył się przetarg na budowę oświetlenia przy drodze Stara Wieś Nieszawa w Podzamczu. Inwestycja czeka na podłączenie przez zakład energetyczny. Wykonawcą była firma Elton z Torunia, a koszt inwestycji to 70 769 zł i 82 grosze. Oświetlenie Podzamcze Podole. W terminie przewidzianym pierwszym przetargiem na 8 listopada bieżącego roku nie złożono żadnej oferty, wobec czego ogłoszono drugi przetarg, którego rozstrzygnięcie nastąpiło 26 listopada. Zadanie nie jest wykonane ze względu na panujące warunki atmosferyczne. Został sporządzony aneks do umowy, który mówi o zakończeniu prac do 31 stycznia 2011 roku. Mamy nadzieję, że przy takich sprzyjających warunkach pogodowych przy odwilży ta firma, która wygrała przetarg, podejmie się tego zadania i w tym terminie je wykona. Inne <clears throat> inwestycje. Nadal oczekujemy na pozwolenie na użytkowanie budynku zaplecza socjalnego na boisku gminnym. 23 grudnia otrzymaliśmy pismo z Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu, że pozytywnie oceniono procedurę przetargową na to zadanie. Inwestycja została zrealizowana w ramach łącznego projektu pod nazwą Remont pomieszczeń świetlicy wiejskiej wraz z wyposażeniem orkiestry i budowa zaplecza socjalnego na boisku gminnym.
Oraz wykonanie elementów małej architektury na terenie zamkowym w miejscowości Raciążek. Wartość końcowa inwestycji to około 530 tysięcy złotych. Na tę inwestycję gmina zawarła umowę z Urzędem Marszałkowskim, skąd z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich działanie Odnowa i Rozwój Wsi, oś czwarta Lider, spodziewa się zwrotu 295 tysięcy złotych, lecz nie więcej niż 75% kosztów kwalifikowanych projektu. Dzięki znacznie wcześniej podpisanemu przez gminę porozumieniu z Urzędem Marszałkowskim w miesiącu grudniu zespół szkół w Raciążku wzbogacił się o 4 tablice tak zwane interaktywne oraz o wizualizer, który otrzymaliśmy dodatkowo. Gmina z własnych środków wyłożyła na ten cel 12 313 zł 94 grosze, natomiast Urząd Marszałkowski około 39 tysięcy złotych. Montaż tablic w 4 klasach zespołu szkół nastąpi w miesiącu styczniu 2011 roku i dokonają tego pracownicy Urzędu Marszałkowskiego. 16 listopada miała miejsce uroczystość otwarcia klasopracowni do nauczania dzieci najmłodszych. Klasopracownia została wybudowana ze środków własnych gminy i koszt tej inwestycji to 217 753 zł i 65 groszy. Natomiast 17 listopada obchodziliśmy jubileusz 30-lecia Gminnej Biblioteki Publicznej w Raciążku. Ze spraw różnych. 23 grudnia odbył się przetarg na dowóz dzieci do szkoły. Przystąpiło 4 oferentów. Przetarg nie jest jeszcze rozstrzygnięty. W dniu wczorajszym gmina złożyła 2 wnioski do programu operacyjnego Kapitał Ludzki, działanie 9.5, oddolne inicjatywy edukacyjne na obszarach wiejskich. Na każdy ze złożonych wniosków można uzyskać dotację bez udziału finansowego gminy w wysokości do 50 tysięcy złotych na każdy z wniosków. Pierwszy z nich dotyczy zorganizowania